28. festiwal, Pol'and'Rock, Czaplinek Broczyno. Musicie to zobaczyć. Zaczynamy! Festiwal to nie tylko dobra muzyka i koncerty, ale i atrakcje. A gdzie są najlepsze atrakcje? Oczywiście w strefie Pomorza Zachodniego.
Motywem przewodnim festiwalowej strefy Pomorza Zachodniego była zdecydowanie kreatywność. Wykorzystanie nakrętek do stworzenia kolorowego obrazu, ozdabianie kamieni, tworzenie instrumentów muzycznych to nic innego jak sposób znajdowania oryginalnych rozwiązań dla przedmiotów codziennego użytku. W strefie można było również odnaleźć coś dla fanów aktywnego wypoczynku. Granie na gitarze dzięki sile własnych mięśni, ładowanie telefonu w dość niekonwencjonalny sposób to zdecydowanie rozrywka dla fanów innowacyjności i nowatorskich pomysłów. Znaleźć można było również miejsce dla bardzo zmęczonych i dla fanów spokojniejszej aktywności w dobrym towarzystwie. Kreatywny również okazał się Marek, który aby dotrzeć na festiwal pokonał na pieszo trasę o dystansie 150 km. Jego podróż od Polic do Czaplinka trwała 4 dni.
Ze mną Marek. Piechotą się chodzi. Więc dlaczego chodzisz piechotą?
Cześć.
Cześć.
Lubię się karać. Nie no, pewnie większość ludzi tak pomyśli, ale to jest cudowne doświadczenie. W ten sposób zupełnie inaczej odbiera się podróż. Połączenie takiego wyzwania z przyjemnością obcowania z naturą.
Mhm.
Ja jestem fanem braku zgiełku miejskiego, jestem fanem ciszy, a właściwie nie ciszy, tylko hałasu lasu, w którym słychać te wszystkie ptaki, wiewiórki i inne owady.
Mhm. Hałasu lasu, bardzo ładne określenie.
Trochę mniej jestem fanem hałasu lasu, jak te owady zaczynają mnie pożerać, ale no to jest konsekwencja tego, że można spędzać kilka, kilkanaście godzin w pięknych warunkach przyrody.
Pamiętasz swoją pierwszą podróż?
Taką pierwszą pieszą?
Tak.
To będzie jeszcze podstawówka w Policach i tam z chłopakami chodziliśmy do miejscowości, uwaga, szokująca, Stolec, w której znajduje się przepiękny pałacyk.
To będzie bardzo ciekawa rozmowa.
<laughs> I to były takie pierwsze, dłuższe, 40-kilometrowe trasy, jednodniowe piesze. No a potem to się przerodziło już w poważne chodzenie i naprawdę długie wycieczki.
Jak Ci się podróżowało, aby dojść tutaj na Pol'and'Rock, naszym Pomorzem Zachodnim?
Ja lubię Szczecin, ale pierwszy dzień z Polic do Puszczy Goleniowskiej, no to było głównie miasto. Ja cały dzień właściwie przechodziłem przez centrum Szczecina, gdziekolwiek ono jest. To już zostawiam internautom, żeby sobie wymyślili, gdzie jest centrum Szczecina. Trafiałem na jakieś jezioro. Pierwsze było takie dość trudne, bo tam było mułu po pas, więc musiałem szybko z niego wychodzić, jak tylko w nie wszedłem, ale już każde następne było przepiękne, aż do Zatoki Henrykowskiej tutaj pod Czaplinkiem. Bardzo fajna plaża, polecam. Miło się było wykąpać po tych kilometrach drogi. No i to jest moja pierwsza podróż, kiedy piesza, wielodniowa, kiedy mogłem się codziennie myć, jakkolwiek kontrowersyjnie to zabrzmi.
Nadszedł czas na podsumowanie, a ja mam tylko jeden wniosek. Widzimy się za rok na tym samym festiwalu i w tym samym miejscu. Do zobaczenia!
Kabaret Neonówka.
Pomorze Zachodnie.
Dzięki, że jesteście.